Witam wszystkich, z tej strony Artur. Um, To, co aktualnie widzicie, to jest mój ostatni trening przed operacją przepukliny pachwinowej. Um, Wyglądał on w taki sposób, że wykonałem sobie drabinkę muscle upów od jeden do ośmiu do jeden. Następnie wleciało podciąganie pionowe, dipy, regularne podciąganie nachwytem oraz regularne pompeczki, po których się troszeczkę ponapinałem. Tyle słowem wstępu. Zapraszam Was na materiał. Miłego oglądania.
I make your mind go crazy and lose control. So come and move, move, body, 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 ooh, ooh, body, body, body. So come and move with my body, let it overload. My heartbeat keeps on repeating, about to explode. Just turn the lights off, baby, and let it go. I make your mind go crazy and lose control. So come and move with my body, stay with me for the night. I just wanna party, losing all control, like na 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 na, losing all control, like. Body, body, body. Losing all control, like ooh, ooh, body, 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 ooh, ooh, body, body, body. Come and move, ooh, body, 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 ooh, ooh, body, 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 body. Na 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 na. Oh, let's get fucked up, baby, let your body go. I make your mind go crazy and lose control. So come and move, move, body, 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 ooh, ooh, body, body. So come and move with my body, let it overload. My heartbeat keeps on repeating, about to explode. Just turn the lights off, baby, and let it go. I make your mind go crazy and lose control. So come and move with my body, stay with me for the night. I just wanna party, losing all control, like na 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 na, losing all control, like na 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 na, losing all control, like.
Chciałbym jeszcze dodać, że od marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku walczyłem tylko i wyłącznie o utrzymanie jakiejś tam sylwetki, o utrzymanie jakiejś tam sprawności swojego ciała i naprawdę uważam, że to, co aktualnie, <laughs> to, co aktualnie udało mi się osiągnąć w przeszłości i utrzymać do dnia dzisiejszego, to jest dopiero wstęp do tego, co będzie miało miejsce w przyszłości. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Pozdro. Oh, siema widzowie, Selinka. Nagrywam prosto z mojej wanny. Zajebisty vintage style z lat osiemdziesiątych na wynajmowanym kwadracie. I mam takie rozkminki, bo jestem... Ojej, Solina, nie będę wam pokazywał tego kadru, bo... No, po stracie, nie? Czasami wcześniej, wiadomo, różnie to bywa, ale z reguły człowiek tak naprawdę dopiero docenia pewne rzeczy w momencie, kiedy je traci. I tak, mówię tutaj o docenianiu swojego zdrowia, kopcią, kopcąc elektronicznego papierosa o północy, w nocy z piątku na sobotę, kiedy wstaję przed dziewiątą jutro. No ale życie jest jakie jest, nie? I teraz naprawdę człowiek dopóki sam nie dostanie w pizdę, ja to generalnie wiem już bardzo dobrze od moich najmłodszych lat, że tak naprawdę <laughs> dopóki się nie dostanie grubo w pizdę od życia, to po prostu nie docenia się wielu aspektów naszego życia, nie?
<sighs> I tak jak miałem chociażby operację dziesięć lat temu, tak jak chociażby zmagałem się z przeróżnymi kontuzjami na przestrzeni chociażby tych dziesięciu, jedenastu ostatnich lat. Tak myślałem, że jakby jestem świadomy tego, że ja naprawdę rozumiem, że albo przypadek, albo w jakiś sposób robiłem sobie krzywdę w nieświadomy sposób, ale no kurwa mać, widzowie, naprawdę doceniajcie to, co macie. W szczególności doceniajcie swoje ciało. Doceniajcie swój spokój, komfort psychiczny, kiedy tego doświadczacie, bo bardzo często żyjemy w takim złudzeniu, że my wiemy, co się dzieje dookoła nas, tak, i że podejmujemy właściwe decyzje. Chuja prawda, nie? Ja mając ile? dwadzieścia siedem lat zrozumiałem, że <laughs> siedzę po uszy w gównie, jeżeli chodzi o moje życie prywatne. Był to piękny, piękny moment przebudzenia. Naprawdę, tak jak z roku na rok sobie mówiłem, że je-, człowiek jest coraz mądrzejszy, jest coraz bogatszy o nowe doświadczenia. Tak naprawdę <laughs> za każdym razem przychodzi taki moment, który nam udowadnia, że chuja wiesz. Jeszcze chuja wiesz i jeszcze sporo musisz się dowiedzieć. Nie? Naprawdę zachęcam was wszystkich do budowania. Myślałem, że jest obiektyw czymś umazany, ale chyba tylko mi się wydawało. Naprawdę zachęcam was do nabierania takiej e, ciekawości do życia, e, niezależnie czego ta ciekawość miałaby się tyczyć. Bądźcie ciekawi i zgłębiajcie wszystko, co się da. Rozkminiajcie wszystko, co się da, bo my non-stop żyjemy wszyscy, patrząc na świat w jakiejś mega ograniczonej perspektywie, a tak naprawdę non-stop. Jeżeli chociaż troszeczkę bardziej otworzymy oczy, jesteśmy w stanie zobaczyć jeszcze więcej dookoła nas. Jesteśmy w stanie zobaczyć jeszcze więcej dookoła nas. Jesteśmy w stanie jeszcze bardziej doceniać swoje własne życie. To brzmi... Nie wiem, jak to brzmi. W sumie nie będę tego oceniał, jak to brzmi.
Naprawdę, jeżeli miałbym coś do przekazania wam, moim widzom, to przekazałbym wam radę, żebyście zgłębiali ciekawość do świata i zgłębiali ciekawość do wszystkiego, co was otacza, bo jesteśmy ludźmi i myślę, że jeżeli chcecie przeżywać ciekawe życie i chcecie przeżywać życie, które naprawdę będzie warto wspominać, doku- dokumentować, czy o nim opowiadać za kilka, kilkadziesiąt lat, to dużo przyjemniej <laughs> i z większym bananem na mordzie będziecie o nim opowiadali, wspominali, jeżeli, jeżeli będziecie starali się non-stop poszerzać tą perspektywę. Nie? Słowo na dziś, słowo na ten vlog. Bądźcie ciekawi życia, bądźcie ciekawi świata i bądźcie ciekawi, dokąd życie was zaprowadzi. Mogę już powiedzieć, że jest dzisiaj sobota. Jutro, czyli w niedzielę, będę już w szpitalu przed dziesiątą. Dla kogoś to może być taka błaha sprawa, nie? Przepuklina. Pff, nie? Kurwa, jestem gościem, ja nie, nigdy od czasu, kiedy zacząłem trenować, nie miałem przerwy w treningach dłuższej niż dwa czy dwa i pół tygodnia. Ja po ostatniej operacji, po ostatniej operacji jeszcze mając szwy na ciele, już robiłem różne aktywności fizyczne ze swoim ciałem, które nie były ani trochę mądre. Do tego was nie zachęcam. Ale jakby naprawdę jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało. Jestem ciekawy, jaki to będzie ból. Jestem ciekawy, jaki to będzie dyskomfort na co dzień. Jestem ciekawy, jak sobie poradzę z moją manią i moim uzależnieniem do treningu. A wszystko to wam pokażę. <laughs> Wszystko to wam pokażę. Cały mój powrót do formy będę dokumentował i mam nadzieję, że <laughs> zwieńczeniem tej serii mojego powrotu do formy będą naprawdę ciekawe wydarzenia i będę mógł się nimi dzielić razem z wami. Nie? Masa ludzi po prostu się dziwi, nie? Że <laughs> to jest tylko przepuklina. No kurwa nie. No kurwa nie. Dla mnie sport to jest życie. Dla mnie aktywność fizyczna to jest życie. Dla mnie sprawne ciało to jest życie.
Nie chciałbym żyć bez niesprawnego ciała, niegotowego do działania. Ja nawet, ja jestem strasznie impulsywną osobą. Jeżeli chodzi o charakter, już na pewno mniej na przestrzeni ostatnich lat. A jeżeli chodzi o samo funkcjonowanie mojego ciała, dalej jestem strasznie impulsywny. Ja się kilka miesięcy mentalnie przygotowywałem do tego. Kilka miesięcy próbowałem zwolnić sam ze sobą. Nie? To chociażby sam głupi gest otwierania drzwi. Normalnie ludzie chwytają za klamkę, ściągają ją w dół i przyciągają drzwi do siebie. Artur w jaki sposób otwiera drzwi? Szarpie nimi przez ułamek sekundy i nadaje takiego impetu, żeby one po prostu leciały na tych zawiasach, nie? Mam masę takich rzeczy, yy, które się stały moimi nawykami i nie będę mógł ich wykonywać na co dzień. A to jest tylko i wyłącznie głupie otwieranie drzwi. Nie? Dobra, w sumie <sighs> na dzisiaj to będzie tyle. Za, za sześćdziesiąt godzin będę już sobie prawdopodobnie leżał na łóżeczku szpitalnym po zabiegu i na pewno będę do Was nagrywał to, w jaki sposób się czuję. <laughs> Tak więc no, czekajcie na nowe produkcje. Pozdrawiam Was serdecznie. Niech biceps będzie z Wami. Pozdro. Teraz w jaki sposób ja biorę kąpiel? No właśnie w taki. Selina mi się tu wpierdala z pełnym impetem. <laughs> Że ty się nie boisz. Selina, proszę cię, idź. Idź. Dziękuję. No, no jakby ktoś się zastanawiał, treneiro dzisiaj. Prawdopodobnie nie jest to najlepsza jakościowa sól do kąpieli, jaką można zakupić. Mm, ale jakoś tak mam, że czasami jak jestem w jakimś markecie, to po prostu wrzucę sobie do koszyczka. Tym razem <laughs> jest Flola, <laughs> tu, Floral Harmony od Lindy. <laughs> I ładnie pachnie. I to jest w ogóle pierwsza moja taka kąpiel po przerwie, od kiedy zrobiłem sobie tatuaż, bo czekałem miesiąc, żeby się dobrze zregenerował.
To, co aktualnie widzicie w tle, to jest miejscówka z koncertu e, mis i gongów tybetańskich. Między innymi um, raz na jakiś czas chodzę sobie na taką przyjemność.
Jeżeli ktoś nie jest w temacie, na pewno to brzmi dosyć egzotycznie. Um, możecie sobie poczytać um, o właściwościach e, tych instrumentów. Ja generalnie lubię taką muzykę relaksacyjną i raz na jakiś czas sobie chodzę e, na taki koncert. Chciałem wam po prostu pokazać, <laughs> że byłem na czymś takim i jak to wygląda.
Mamy to. Chcesz się uśmiechnąć do vloga?
No możemy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
To jest Julia. Chcesz się przedstawić?
Możesz ty to zrobić.
To jest Julia O.
No, Julia O. Wiozę właśnie trenera Artura do szpitala na, u...
Tak, trenera Artura D.
na wyczekaną operację.
Julia sobie pływa w kajaku przez cały rok.
Nie no, bez przesady, w grudniu nie pływam.
<laughs> W grudniu nie pływa.
No.
Ty chcesz powiedzieć, czym się zajmujesz?
No co, no, jestem kajakarką i pływam sobie czasami. Eee, <laughs> nie, jeszcze raz, powtórka, powtórka.
Ja dam takie, ja dam, ja dam taki ten, yy, wycinek z twojego Instagrama.
Powtórka, powtórka. Poczekaj. A ja w ogóle gdzie jest szpital? Trenerze? Jakiegoś tam.
Jaki w porównaniu ogólnie do naszego, jaki skromny.
No, to taki bardzo skromny. No. Skromny, skromny.
No, nie dotyczy zespołów ratownictwa medycznego, czyli mamy parking za sobą, no.
Czyli tu. Może być tu?
Może być to. Parkuj sobie gdzie chcesz. Słuchaj, jeszcze sprawny jestem.
No dobra.
<laughs> Jak się przypierdolą.
Dobrze, że ja, dobrze, że ja cię nie będę odbierać w takim razie.
O, mamusia mnie odprowadzi.
Mamusia odprowadza. Daj jeszcze tą torbę, to ci...
Zaspadaj. Do izby przyjęć. Sklep medyczny. Ciekawe, czy sprzedają marihuanę. <laughs> Idę z taką wyprawką. Jakbym szedł na wycieczkę w gimnazjum. Teraz tak, bo jeszcze mogę. mabenagers mixtape kropka com, kurwa. Ej, ja chcę jeszcze peta zajarać. Nie, w ogóle nie ma stresu. Zero stresu.
Nie, ale tutaj ładnie wyglądasz. Poczekaj.
A ubrałem stary dresik. Nawet butów nie wyczyściłem. Mam... O, tu zrobimy outfit check jeszcze.
Polarek z North Face'a i taką byle jaką koszuleczkę, by była wygodna, duża, taka termoaktywna jakby, no żeby nic się nie opinało. Torebeczka Levi's, plecaczek dla gimnazjalisty, siateczka jednorazówka, w której mamy
Szkolny. Szkoda, że nie z Biedronki, nie?
klapki Kubota. No, jedyne prawilne.
Jedyne prawilne. No dobra, na przypale albo wcale, nie? Za tobą ten karetka.
Pięknie. Może w prawo? Już coś pojebałem. <laughs> No. Winda tylko do celów służbowych.
A my jesteśmy tu służbowo. Nie, nie jesteśmy.
Ale pani powiedziała, że winda. Oddział chirurgii ogólnej. Poradne obrzęki wokół kostek. Nie. Przewlekłe zmęczenie. <laughs> Tak. Ale to wynika ze stylu życia.
czterdzieści pięć to już takie najwyższe, nie? No.
No najlepiej sobie zeszyt założyć i mówię, ale dla lekarza, żeby mu pokazać, że dzisiaj miałem takie, wczoraj miałem takie.
No nawet sobie kiedyś tam pisałem, nie? Aha. No, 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 no. Mhm.
Siema widzowie. Jest dwudziestego siódmego stycznia. Godzina siódma piętnaście. Czekam na operację. I co? Morale są bardzo spoko. Zero stresu. Jestem ciekawy, jak to będzie. Tyle.